Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Klimek, chyba wreszcie fajne skoki, przynajmniej ten kwalifikacyjny i ten drugi treningowy to taki, jaki tutaj oczekiwałeś?
Czyli na treningu w Zakopanem po powrocie z Lillehammer super mi się skakało na krokwi. Skoki były solidne i takiego dobrego czucia odnalazłem w tych skokach. No i tutaj no troszkę te warunki, różnie tu z warunkami bywa teraz. Wydawało mi się to wszystko w porządku i no tam strasznie chaotycznie, no wiatr jakoś mnie tak w drugiej fazie zrzucił, ale ten skok na przykład drugi treningowy był w porządku, taki solidny i ogólnie zadowolony jestem z tego, że te dobre czucie wróciło i myślę, że teraz będzie coraz lepiej.
A to trudna skocznia? Ciężko się tutaj skacze?
Znaczy no, każda skocznia jest ciężka, trudna i żadna skocznia nie wybacza błędów. No ale jest po prostu, no wieje na niej tak jak na już w sumie czwarty konkurs już no i ten wiatr daje tutaj popalić, ale w porządku w sumie to i skoki i skocznia też jest całkiem przyjemna.
W ogóle lubisz do Rosji przyjeżdżać? Jak się czujesz w tym kraju?
No w porządku, nie jest źle.
A coś po rosyjsku umiesz?
Spasiba umie i <laughs> do swidania. <laughs> No.
No i da.
Co umie, no. No nie jest tak źle. Dogadać się dogadam.
No to dzięki, Klimek, powodzenia jutro.
<laughs> Dzięki.